Witajcie w kolejnej zagrajmy w, tym razem zagram w Snoopy'ego, starą grę na Commodore z osiemdziesiątego czwartego roku. No to już jest, oj, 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 bardzo dawno temu. Sama gra nie jest skomplikowana. Jak widać, ekran startowy również <laughs> nie jest zbyt e, bardzo skomplikowany. Tak więc levele również zaczynajmy. Level pierwszy, uważaj Snoopy. To jest po prostu gra, w której musimy przejść z lewej na prawą krawędź ekranu. I w tej grze sterujemy mm, Snoopym. Postacią z jakiegoś komiksu, ja tam dokładnie nie wiem. Mm, tak, tam to był level skaczący Snoopy, a w tym Snoopy ma o siebie dbać. Take care Snoopy, tak. Nie wiem dokładnie jak to przetłumaczyć, ale co tam. Tak, to jest gra dla dzieci, mm, właśnie dlatego jest postać z komiksu. Powodzenia Snoopy. Tak, tutaj trzeba uważać, aby nie dotknąć tych e, niebieskich krawędzi nieba, bo wtedy giniemy. E, strzeż się Snoopy. Tak, level piąty. I nie możemy dotknąć tych czaszek. No jak widzicie, to naprawdę nie jest trudna gra. To naprawdę nie jest trudna gra, chociaż tu w tym levelu szóstym mogą być problemy, ale jak sama nazwa wskazuje, to możliwe Snoopy. I tak, to naprawdę jest możliwe. Trzeba uważać na te, na wszystko, co jest czarne, trzeba uważać. I tutaj nie, <laughs> też nie można wejść w ścianę, bo również się ginie. Snoopy jest bardzo delikatny, jak tylko dotknie czymkolwiek, czegokolwiek, to ginie. Idziesz do góry, Snoopy. A teraz uda ci się, Snoopy. Tak, to są, to jest akurat fajniejsza rzecz, takie przyspieszacze. A w dziewiątej rundzie są lasery. Okej, hop. Tak, tutaj trzeba uważać, żeby ich nie dotknąć, nawet uchem, które nam się wygina. To jest trochę śmieszne. Ale, jak mówię, już jesteśmy w połowie, więc to zajmie bardzo krótką chwilę. Więcej laserów. Tak, tym razem w poziomie. O, nie udało mi się ich ominąć. Aha. Dobra. Teraz palą. Wskoczę tam. Podskoczę i ucieknę. Okej. Hop.
Tak, tak to trzeba było zro-, trzeba było zrobić. A runda jedenasta to proste. Ja nie wiem, czy takie proste, bo po niebie lata coś aj, dziwnego i nawet nie możemy o to zahaczyć. Tak, to jest śmieszne, ale muszę przyznać, że hitboxy są dokładne, bardzo dokładne i, i to jest plus dla tej gry. Okej. I okej. Tak, tu każdy piksel jest Snoopy'ego jest hitboxem, więc tutaj nie ma problemów. Dobry pies Snoopy. Mhm. Hmm, tutaj może być problem w tej dwunastej rundzie, ale myślę, że jak podskoczę... Ach, teraz to będzie źle. Za chwilę wracam w krótkiej przerwie. Jesteśmy w rundzie dwunastej. Nie udało się. Tak, to jest dość trudna runda, w której trzeba w odpowiednim momencie skoczyć. Nie za wcześnie, nie za późno. Dobra, udało się. Runda trzynasta. To niewidzialne. Właściwie to trochę widać, że nad tymi czarnymi kwadratami pojawiają się takie kropki czarne. Ale złap to Snoopy. Tak, to runda, w której musimy dotknąć yy, tego. Dobra, nie wiem jak to nazwać. Po prostu możemy dojść na kraniec ekranu i nam to nic nie da. A wbrew pozorom dotknięcie tego czegoś nie jest yy, łatwe. I teraz się nie uda. Ale za to teraz się uda. Tak, niby wygląda, jakbyśmy umarli, ale przechodzimy do piętnastej rundy. Tak, to jest trochę innowacyjne jak na tą y, grę. Tak, uważaj. No, znikający, znikająca platforma, y, na którą trzeba w odpowiednim momencie wskoczyć i nie powinno być problemu. Y, <laughs> tak, <laughs> level szesnasty, brak inspiracji. To jest <laughs> po prostu nic tu nie ma, trzeba po prostu przejść. Tak, to też fajne. Figure it. No, ja nie wiem jak to przetłumaczyć akurat, ale jak widać trzeba wymyślić sposób, aby mm, przejść dalej. Wystarczy stanąć na tym klocku i podskoczyć. Trochę to mało logiczne, ale to Snoopy. Runda osiemnasta, kolejny level, kolejny poziom. Tak, i tutaj są takie latające, zresztą widzicie, co to jest. Okej.
Gdzie jest Snoopy? Nie widać go. Ale po prostu, gdy podejdziemy do tej dziury, to Snoopy nam na chwilę znika, ale teraz jest już całkiem widoczny. I ostatni level dwudziesty. Noc. W nocy. No, też prosty, wystarczy przeskoczyć przez dwie dziury. Snoopy akurat odwrócone kolory ma, ale co tam. I jesteśmy z powrotem w rundzie pierwszej. Jedyne, co się zmieniło, to to, że muzyka została przyspieszona, a oraz nasz, nasz Snoopy jest też szybszy. Co mogę powiedzieć to... Oj, oj, oj. Cóż mogę powiedzieć o tej grze? No, jest dobra dla dzieci. Stara gra, jedna z pierwszych, myślę, na Commodore. Można w nią zagrać, jeśli chce się zobaczyć, jak to jest być Snoopy. No ale to jest, mówię, rozrywka na kilka sekund, kilka minut. No, kiedyś to było coś. Tak więc mm, żegnam was. Na razie.